Falling, dreaming.
O nie, przecież to jest mój idol. No nie, nie wytrzymam. No ale dobra, pójdę na grupę. Siema, czego nie możecie powiedzieć? Ja nie mogę powiedzieć S, R, A, K, A.
Ja nie mogę powiedzieć pełnego słowa kycy.
Masakra, ja nie mogę powiedzieć imię swojego idola. No przecież wiecie, kto to jest. Nie wytrzymam.
Ja nie mogę powiedzieć imię Brainrota tej mandarynki umięśnio- umięśnionej.
I dawajcie zrobimy face reveal. Mogę zacząć. To ja.
No, dupy nie urywa, ale może być. Teraz ja.
No to teraz ja.
No to teraz ja.
Czekaj, nie chcę patrzeć na tego bekona, taki jest brzydki. Jezu, no laska, ogar się. Dobra, bekonie smażony boczku. Przedstaw się nam tu.
No ogólnie to jestem ja, SmileSlow. I chyba wiecie, jak wyglądam, ale i tak pokażę wam moje zdjęcie. Skrrr.
O Boże, SmileSlow!
SmileSlow, kocham cię!
Jaka sraka.
W moim sercu chcę mieć kogoś, kto mnie w swoim chciałby skryć. Nie superhero.